Cześć wszystkim, przede mną mam OPPO Find X2 i pozwólcie, że pokażę Wam, jak zmienić tapetę na tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a tutaj musimy przewinąć i znaleźć personalizację. Teraz dotknijmy tapet i tutaj mamy kilka albumów, z których możesz wybrać tapetę, więc masz swoją własną galerię, statyczne tapety, animowane tapety i tapety online, które są darmowe i dostępne w sieci. Więc wszystko, co musisz zrobić, to po prostu znaleźć tapetę, którą chcesz użyć i na nią kliknąć. Na przykład tę, a następnie po prostu dotknij i zastosuj. Teraz możesz zdecydować, gdzie chcesz ją ustawić, więc jako ekran blokady, ekran główny lub oba, a ja wybiorę obie opcje, więc pozwól, że teraz na to kliknę. Tutaj możemy również zastosować kolory tapety do systemu, co oznacza, że Twoja tapeta i system stworzą piękną kompozycję. Pozwól, że pokażę Ci to w prosty sposób. Wszystko, co musisz zrobić, to dotknąć tego wyboru koloru tapety. I jak widzisz, będziemy mieli cztery kropki, dzięki którym możemy sprawdzić i wybrać kolory. Myślę, że te są w porządku, więc pozwól, że to potwierdzę. A teraz zostaną zastosowane. Teraz możemy wrócić, a jak widzisz, tapeta została pomyślnie zastosowana. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeśli tak, proszę, naciśnij przycisk, subskrybuj i zostaw kciuk w górę.